Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku rowerów moich widzów. Jest to kolejny odcinek z tej serii i spokojnie, nie zapomniałem o niej, po prostu mieliśmy tylko lekką przerwę. W tym odcinku natomiast wracamy do zestawień i mam nadzieję wam to zrekompensować dużą ilością zdjęć. Nie przedłużajmy więc i przechodzimy do oglądania, tylko zostawcie suba na moim kanale i weźcie udział w konkursie, który organizuję na Instagramie. Tam macie więcej informacji, do wygrania są dwa zegarki, więc myślę, że warto. Obejrzyjcie sobie tym samym odcinek specjalny na moim kanale z zegarkami właśnie, tam poznacie więcej szczegółów, a teraz jedźmy z tym zestawieniem. Pierwszą osobą tego zestawienia jest Adrian. Adrian, pozdrowienia dla Ciebie. Adrian chce zaprezentować nam swojego Rometa Tool 1.0 z 2017 roku w rozmiarze M. Romet ten może być nazwany Toolem 1.7, ponieważ brakuje mu do pełnego 2.0 jedynie tylnego dampera lepszego niż w X-Fusion oraz napędu 1x11. Posiada on natomiast duż kasetę, tylko ją wystarczy zamontować, no i by było. Jeżeli chodzi o spis części, mamy tutaj ramę Romet Tool 1.0, kierownica Core Mega 780 mm, sztyca KS Lev Integra, jest ona oczywiście regulowana, hamulce Shimano SLX M7000, korba Shimano SLX, wcześniej była to Deorka, kaseta Shimano 10-rzędowa 36 zębów, przerzutka Shimano SLX, amortyzator RockShox Yari 150, 160 mm skoku z regulacją, damper X-Fusion Pro RL. Rowerem tym Adrian był w górach dwa razy i żadnych poważnych usterek przy nim nie miał, jest on po prostu bardzo mało awaryjny. Rower ten posiada od 20 maja 2017 roku i od tego roku jest właśnie katowany. Jedną z poważniejszych usterek było uszkodzenie przedniego amortyzatora, lecz to była jego wina. Jeździ on na klockach żywicznych, ponieważ waży 54 kg i nie ma sensu kupowania metalicznych. Ma on wzrostu 171 cm i rower jest w 100% odpowiedni pod tym względem. To by było tyle opisu. Adrianie, dostajesz ocenę 8,5 na 10. Kolejną osobą tego zestawienia jest Ksawery. Ksawery, pozdrowienia dla Ciebie. Ksawery subskrybuje mój kanał, jest na grupie na Facebooku, na Instagramie oraz na Snapchacie. Jeżeli Wy chcecie dołączyć do moich social mediów, po prostu wszędzie to nazwa Gdzie Taniej, tak jak nazwa kanału. Ksawery wysłał nam Demo 7 z 2010 roku. Jest to świetny rower, dobrze się spisuje. Duże hopy, dropy nie są dla tej bestii żadną przeszkodą. Wiele osób uważa go za kloca, ponieważ waży 18,5 kg, jednak Ksaweremu to nie przeszkadza. Rower jest w 100% sprawny. W dalekiej przyszłości zamierza wymienić kierownicę i mostek na lżejsze. Według Ksawerego nie ma co tutaj dużo mówić, po prostu jest to zajefajny rower. Amortyzator RockShox Totem, damper Fox DHX 4.0, przerzutka SRAM X9, napęd SRAM, piasty Specialized. Wymienione zostały przez Ksawerego tylko najważniejsze części. Jeżeli chcecie więcej, piszcie w komentarzach. W mojej opinii są to bardzo, bardzo fajne zdjęcia. Zatem ocena 10 na 10, nie może być inaczej.
Kolejna osoba tego zestawienia to Daniel. Daniel, pozdrowienia dla Ciebie. Daniel jest z Gdańska, także Gdańsk pozdrawiam. Daniel wysłał nam Crossa Earth S1 z 2014 roku. Jest jego drugim właścicielem. W jego rękach jest od wakacji 2018 roku. Piasty są nowe, firmy Nowatek, opony Continental X-King 2.2. Masa dentek, pedały od Dartmoora, niedługo zostaną wymienione części takie jak kierownica, okładziny hamulców, no i to w sumie tyle. Rowerem jeździ się naprawdę przyjemnie. W dodatku Daniel wygrał na nim rajd rowerowy 10-godzinny. Cena roweru na stronie Crossa to 5,5 tysiąca złotych. Daniel używkę kupił za 2600 plus piasty, wyszło około 3000. Porusza się on tym rowerem po mieście, jak i po lasach i na skateparkach. Danielu ocena 8,8 na 10. Bardzo dobrze. Kolejna osoba to Michał. Michał, pozdrowienia dla Ciebie. Michał wysłał nam natomiast składany rower przez niego samego, na ramy Specialized Stumpjumper Expert. Rower kupiony 2 miesiące przed wysłaniem zdjęć. Kosztował 3000 zł. Amortyzator przedni Fox, tylni Specialized, hamulce tarczowe, kierownica z mostkiem Octane 01, grypy X-Bony, opona przednia Continental Gravity oraz siodełko od Scotta. Widz ten poprosił mnie, abym nie przedstawiał zdjęcia z karteczką, wysłał je, oczywiście macie do tego prawo, nie muszę ich przedstawiać. Dodał on jeszcze, że dołączył do grupy na Facebooku, dodał mnie na Snapchacie, ocena 8 na 10. Kolejna osoba tego zestawienia to Dominik. Dominik, piąteczka. Dominik w posiadaniu tego rowera, gdy go wysyłał, był 2 tygodnie. Kupił go za 2,5 tysiąca złotych. Jest to Dartmoor Gamer. Poleca go on jak najbardziej dla osób początkujących, zaczynających przygodę ze stuntem. Waży on 13,7 kg. Specyfikacja? Rama Red Devil, widelec o skoku 100 mm, ośka 9 mm, korba od Dartmoora, hamulec tylny Promax tarczowy, mechaniczna tarcza 160 mm. Ode mnie ocena 7,5 na 10. Kolejna osoba Bartek. Bartek, żółwik dla Ciebie. Bartek wysłał nam Dartmoora Primal Evo. Na rowerze tym podobno jeździ się świetnie mimo grubych opon. Najwięcej tym rowerem zrobił 100 km podczas jednego dnia. Rower ma od połowy czerwca, został zakupiony za 4200 zł, ponieważ dostał 400 rabatu. Na rowerze tym uprawia freeride. Nie posiada on stopki, co widać na zdjęciach, przez co robienie zdjęć było troszeczkę trudne. Widz ten oczywiście dodał mnie na snapie, Instagramie i dołączył do grupy na Facebooku. Bardzo wielkie dzięki za to. Waga roweru niecałe 14 kg, a ocena ode mnie 7,9 na 10. Kolejną osobą tego zestawienia jest użytkownik, który się niestety nie przedstawił, ale i tak pozdrowienia dla Ciebie. Użytkownik ten wysłał nam Dartmoora Phantom 2013 rocznik. Rower składany od podstaw, używany do stuntu i do normalnej codziennej jazdy. Rower złożony na hamulcach hydraulicznych Shimano M820 oraz BR445. Koła o rozmiarze 26 cali. Przerzutki mamy tutaj Shimano ZFR, siodełko Velo 7034, kierownica Fun Fatboy w rozmiarze 785 mm oraz tarcze hamulcowe. Z tyłu mamy o rozmiarze 203 mm, z przodu 180. Także to by było tyle z opisu, ocena 7,6 na 10.
Następną osobą tego zestawienia jest Piotrek. Piotrek, pozdrowienia dla Ciebie. Piotrek wysłał nam pierwszego w tym zestawieniu Betwina Rockridera 8.1. Gdy wysłał te zdjęcia, posiadał go 2 tygodnie. Na rowerze tym jeździ się po prostu wspaniale, według niego. Amortyzator RockShox Tora 302, hamulce hydrauliczne Avid, przerzutki przód i tył SRAM X7, koła Rockrider 26, opony Michelin. Jak Piotrek wspomina, jeździ się na nim wspaniale. Dźwięk opon po prostu jest przez niego nie do opisania. Zdjęcia robione zostały podczas jego 50-kilometrowej trasy, cały czas pod górę. Rockrider posiada blokadę amortyzatora z manetki na kierownicy. Rowerek jest warty 3000 zł, a kupił go za 1500 w Krakowie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, a ode mnie ocena 7,2 na 10. Kolejna osoba tego zestawienia to Max. Max, pozdrowienia dla Ciebie. Max posiada tą budżetową bestię od lipca 2017 roku. Przerzutki SRAM X3 na tyle 8, na przedzie 3 przełożenia. Hamulce tarczowe przejechane od nowości 569 km na dzień robienia zdjęć. Koła 27,5 cala. Przeznaczony on jest głównie do bardzo amatorskiego stuntu i głównie do jazdy miejskiej. Wszystkie części w tym rowerze są seryjne, a Max jeszcze poprosił mnie o to, żebym pozdrowił Piaseczno i oczywiście nie mogę odmówić. Pozdrowienia dla całego Piaseczna, pozdro dla Was wszystkich, ocena 7,4 na 10, a w komentarzach możecie napisać, czy byliście tam kiedyś lub czy tam mieszkacie. Kolejna osoba tego zestawienia to Eryk. Eryk, żółwik dla Ciebie. Eryk wysłał nam Gianta Glory 8.0. Specyfikacja to rama w rozmiarze M, rower w 100% sprawny po serwisie. Oczywiście rama całkowicie sprawna, nie naprawiana. Amortyzator Boxer po pełnym serwisie plus nowy tłumik. Damper Fox DHX 4.0. Serwis zrobiony w zimę. Hamulce Hope, 4 tłoczki, nowe klocki plus płyn. Przerzutka SRAM X7, nowe obręcze od Dartmoora, nowe opony Maxxis, piasta przód Marzocchi, dokładnie chodzi o QR20+, piasta tu Hadley, kaseta plus łańcuch Shimano, kierownica Sunline 745, mostek Sunline, kupiony za 4600 zł i myślę, że za tą cenę było nawet warto. Ocena 6,8 na 10. Kolejną osobą jest 17-letni Kuba. Kuba, pozdrowienia dla Ciebie. Kuba mówi, że złożył ten rower od podstaw. Rama to Cloudstorm 01, wytrzymałościowo podobna do Dartmoora Hornet. Opony Maxxis DHF 26 cali na obręczach Spank Subrossa. Piasta przód to Hope Pro 2 Evo. Amortyzator RockShox Domain o skoku 180 mm. Hamulce są tutaj hydrauliczne, bardzo mocne. Tarcze 203 mm. Obie. Przerzutki mamy tutaj SRAM X9, korby Shimano SLX, rower używany głównie do jazdy po lesie, no i po mieście. Głównie zjazdy i skoki. Rower o dziwo waży jedynie 14 kg i sam Kuba jest mocno zaskoczony tym faktem, że tak mało jak na taki sprzęt. Pozdrawia on wszystkich widzów w komentarzach i prosi, abyście w komentarzach napisali opinię o tym rowerze. Także ja przyłączam się do prośby, a ode mnie ocena 8,2 na 10, bardzo fajne zdjęcia, w szczególności właśnie te szare.
Kolejna osoba to Sebastian. Sebastian, pozdrowienia. Sebastian ma do zaprezentowania nieco inny rower. Jest to rower elektryczny Stromer ST1. Jest to rower szwajcarski z 500-watowym silnikiem z momentem obrotowym równym 30 Nm. Może on rozpędzać się do prędkości 45 km na godzinę. Hamulce w tym rowerze to Tektro Dorado, przerzutki to Shimano, opony Big Beny 26x215. Kupiony lekko używany, więc na zdjęciach można zauważyć lekkie ślady użytkowania, ale sam przypatrywałem się i myślę, że nie ma tragedii. Rower jest według Sebastiana bardzo, bardzo fajny. Jest to bardzo dobra alternatywa jako za zwykły rower. To by było tyle z opisu, ocena 7,5 na 10. Tak jak wspominałem na początku filmu, wbijcie na mojego Instagrama, tam macie konkurs na dwa zegarki. Po prostu chcę wam je rozdać, a w odcinku specjalnym na moim kanale tłumaczyłem, jakie są zasady, wystarczy po prostu napisać tak naprawdę komentarz na Instagramie, no i to by było.